WAWędka zaprasza na film.
Siemanko, jestem dzisiaj na zaproszenie Ola w takiej tajnej miejscówce. Łowiliśmy trochę okoni, a właściwie ja trochę podpatrywałem, a tu Olo pokazywał, jak się te okonie łowi.
Połowiłeś też.
No coś tam złapałem, ale w porównaniu do Ola to jest 1 do 3. Także co, fajne miejsce, łowiliśmy na małe gumki. Coś tam się wieszało, także się nie nudziliśmy. Pogoda była taka, że rano było -2, a teraz jest tak, myślę, że koło zera. Przy brzegu trochę zamarzło, ale łowić się oczywiście dało. Także co, zapraszam na film. Zapraszam również na fanpage'a, który Olo założył. Tutaj będzie odnośnik w lewym dolnym rogu ekranu, także polecam kliknąć, można podpatrzeć fajne ryby. Oczywiście kliknąć, że się to lubi. Olo powiedział, że to jest obowiązek, także nie ma innej opcji. O, mam nadzieję, że jeszcze to miejsce powtórzę, albo może Olo da się namówić na jeszcze jeden wspólny wypad, także powtórzymy razem. I może jakieś większe pasiaki wyjadą. No i co, do zobaczenia nad wodą.
Do zobaczenia.
Jest pierwsza rybka. Ja to też ogólnie o tej porze roku to sandacze nocne, nie? Cały czas. Tam ganiałem, ale w tym roku nie wiem, jakaś lipa, naprawdę. A słyszałem, że niektórzy znowu łowią, tak? Nie wiem, od czego to zależy. Wszystko to samo.
Zawsze były obrabiali to chyba.
A byłem, naprawdę byłem parę razy. Raz byliśmy z tym Bartkiem i Marcinem, to kurde wzięli mnie tam. To jak zszedłem nad wodę, ja tam ogólnie nie łowiłem. To byłem w szoku, no człowieku, bo z 20 osób stało, nie? W odległości to 20 metrów.
Ja
Jest i drugi gigant. Taki okonek. Muszę tak go zrobić. No, jest ładniejszy okoń. Pokaż go. Tak jakoś. O. Taki okonek, fajny. Jest kolejny okoń. Tutaj Olo daje popis.
Od tego nie będzie medalu.
A ładny już, fajnie wybarwiony.
Nastroszył się. Taki groźny. Powinniśmy ten film pokazać tym panom, co tam stoją.
O, fajnie poszedł jeszcze flapą.
Stój, stój, stój.
Takie giganty się nam trafiają. A właściwie nie nam, tylko tutaj Olo przoduje. O, taki kolejny. Także cały czas zabawa jest. Bardzo fajne miejsce. Oczywiście Olo zaprosił, także jestem bardzo wdzięczny, bo w końcu połowiłem sobie okoni. No i co, do wody i mamy jeszcze chwilę, więc mam nadzieję, że wyjedzie może coś większego. Hop. Jest ryba. O! Lód. Taki ładny okoń. O, ładny. O, taki. I puścimy go trochę, go muszę... O, poszedł. Jest ładniejszy. O, taki już ładny okoń. Szybko go zmierzymy. O, jest i drugi, będzie komplet. 27. O, ładny.
Sweet focie.
Fajny okonie już.
Chodź tutaj.
Dawaj z tego. Niech płyną chłopaki.
O, ładnie. Ładnie tutaj walą, co? To gdzie to?
Za trzcin. Co?
A miałem przed chwilą jeszcze jednego, tak, też takiego, ale mniejszego trochę.
Ja miałem sporo mniejszego. Stajemy chwilę tak.
No tutaj postoimy chwilkę, tak. Też tak uważał. Siedzi kolejny. Ten trochę mniejszy. O. Taki. Ładnie się nastrasza. Także miejscówka fajna. Tak go trochę dalej. O. Jest kolejny okoń, także chyba trafiliśmy w miejsce, bo naprawdę co kilka rzutów są garbuzki różne. Ten jest akurat mniejszy, ale takie już bliżej 30 też się trafiają, także super. I do wody, hop. A podpatrzymy specjalistę. Chyba trafiliśmy w to miejsce takie, gdzie teraz stoją, co?
One tak podeszły. Ale wyraźnie kamera je peszy.
O, siedzi. Proszę bardzo, jak kijek ładnie pracuje. Oj, taki grubasek. Fajny.
Grubasek to to nie jest.
No, ale taki już widać, że brzuszek ma. I do wody. Olo, ale wiesz, że twoja tajna technika będzie na YouTubie?
To co najważniejsze zachowam dla siebie.
<laughs> Nie, ale miejsce jest bardzo fajne, także bardzo dziękuję za zaproszenie. Trochę się sam wprosiłem. Ja ogólnie okoni nie łowię, ale bardzo mi się podoba.
Z przyjemnością zapraszam na powtórkę.
No, to jest nagrane, także nie ma odwrotu.
Chyba że nam łowisko zamarznie.
<laughs> No, przy brzegu już jest. U mnie te okonie już ostatni fragment to po lodzie jechały.
Dobra, wracam do siebie, może ja coś jeszcze trafię. Jest ładniejszy. Taki okoń. Fajne to okonie, naprawdę fajne. Fajne też łowienie. Hop. Po lodzie już. Ładny. Bardzo ładnie wybarwiony. To już taki koło 25. Taki. I co? Do wody. Hop.